Witam serdecznie, drogie bliźnięta, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. Co dla naszych bliźniąt. <clears throat> Jakież tu energie. No, bliźniaki, spełnienie marzeń. Spełnienie marzeń, odpłynięcie od problemu. Na każdej niwie, kochani. Na każdej. Wiele bliźniąt się rozwodzi, ale bo tak chciało, bo to jest ich spełnieniem, bo po wielu latach, po wielu latach, bo to są wieloletnie małżeństwa, wieloletnie związki, ale było tutaj coś, co dusiło, coś, co tak bardzo przeciążało. Tutaj są tajemnice. Powiem Wam tak, bliźniaczki, jeżeli chodzi o tych, którzy są w takich związkach gdzieś obocznych jeszcze, tak, to powiem tak, zastanówcie się, zastanówcie się, bo tutaj jest, wy będziecie miały spełnienie, a i owszem, ale powiem tak, nie wiem, czy później ta, te tajemnice, które zabieracie ze sobą tak do tych drugich związków, czy te tajemnice później was nie, przypo-, nie przytłoczą w jakiś sposób, bo tu się pokazuje takie, ogólnie macie przecudne karty, ja bym powiedziała, ale tajemnice, które nosicie w sobie, bardzo mocno was przytłoczą w tym tygodniu. Dla tych, które chcą się rozejść, rozchodzicie się, macie gwiazdę, rozchodzicie się, nic złego dla was z tego tytułu nie wychodzi. Dla tych, które, dla tych, które tutaj chcą tak naprawdę wejść, bo to jest bardzo romansowe, ja bym powiedziała, ale tutaj przychodzą do bliźniaka ludzie z przyszłości. Ludzie, których kiedyś odgonił, tak, bliźniak i tutaj są propozycje, ale tutaj, bliźniaku, uważaj, bo tutaj jest ktoś z przeszłości, ktoś z trygonu wody, ktoś, kogo mm, tak jakby nie lubisz, tak, nie lubisz, czy, czy nie, nie uważasz takiej osoby, no bo też są ludzie, którzy gdzieś tam no, nie, nie mają znaczenia w naszym życiu, znaczy nie mają, no to jest źle powiedziane, powinien mieć każdy znaczenie na równi, natomiast jeżeli chodzi o tutaj o bliźniaka, to tak jakby no, nie rezonowało ze sobą, w ogóle nie były synchronizowane w żaden sposób. Uważaj, bo ta osoba niesie tajemnicę, tajemnicę urzędową. Pamiętaj, bliźniaku, osoba z przeszłości, która przychodzi, przychodzi do, do ciebie, ona niesie jakąś tajemnicę, obroń się, obroń się przed nią, bo to jest tak jakby odpłyń od tego, co masz proponowane. Dużo propozycji, drogi bliźniaku, dużo spełnienia, dużo szans, bym powiedziała, w tym tygodniu, bardzo dużo. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi tak naprawdę o sytuację, to wracają jakieś sytuacje z przeszłości, które załatwisz bardzo pozytywnie. Wracają też osoby, osoby takie cieplutkie do serduszka, bym powiedziała, załatwisz te sprawy pozytywnie. I powiem tak, bez względu na to, czy chcesz się żenić, czy chcesz się zakochać, czy chcesz się rozwieść, bo tu są wszystkie, mamy tutaj kapłana i sąd, ale mamy też gwiazdę, dziesiątkę kielichów i kapłankę, tak, czyli tak naprawdę wszystko zależy od ciebie w tym tygodniu. Jeżeli chcesz, jeżeli masz nowe pomysły, To a i owszem, ale karta krzyczy, jeżeli chodzi o pracę, zielone światełko, drogi bliźniaku, natomiast nie przeciążaj się, tak, nie przeciążaj się, nie bierz na głowę cudzych tajemnic, też po części, jeżeli chodzi o pracę, nie wiem o co chodzi, ale to jest coś, co przeciąża, czyli nie bierz pewnych rzeczy na siebie, na swój garb, bo cię to przeciąży po prostu w pewnym momencie. Ale ogólnie bliźniak czuje się super. Tu jest dziesiątka kielichów, tu jest gwiazdeczka, tu jest spełnienie, tutaj są szanse, dostajesz szansę od losu, tu jest kapłan, jesteś nauczycielem, tak, to ty coś przekazujesz, to ty masz coś do przekazania lub tak naprawdę poddajesz się wyrokom boskim, ludzkim, tak, ale one są bardzo pozytywne. Odpływasz całkowicie od brudu, od bałaganu, od tego, co było wcześniej, czyli tak jakby bliźniak przecina grubą krechą po raz kolejny w tym roku, to jest moje zdanie, przecinacie kolejny etap przeszłości, tak, czyli coś, coś zostało przepracowane, weszliście na jakąś ścieżkę, dopracowane jest przez bliźniaka to i później jest przecięcie, tak, czyli tak jakby teraz kolejny etap, kolejni ludzie, kolejne prace, kolejne znajomości, kolejne tworzenie czegoś, tak, zostaje zakończone, bo już coś przeciążyło, tak, już tak jakby tworzę, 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 ale zaczyna się tak jakby, nie wiem, czy jest to w głowie, czy jest to, słuchajcie, czy zaczyna narastać na jakieś, jakieś problemy, czy to ludzie tworzą te problemy, bo bliźniak idzie prosto, pięknie mi się pokazuje, że idziecie, ale jakieś tak jakby tajemnice, niedopowiedzenia, no to bliźniak, nie, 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 mi to jest niepotrzebne, ciach, jest przecięcie, obronicie się bardzo dobrze, moi drodzy, tylko karta podpowiada, nie bierz na siebie więcej, niż jesteś w stanie udźwignąć, o tyleż, moi drodzy, dużo wyjazdów, dużo przyjazdów, dużo wiadomości, też wiadomości o jakichś stratach, o kimś z przeszłości, że ktoś tam odszedł, ale bliźniak tak jakby nie chce się tym przeciążać, bo bliźniak po prostu tak jakby wy macie wytyczoną w tym tygodniu drogę, wy idziecie do przodu, wy chcecie korzystać z szans, wy wiecie, że to, że to wam zsyła los, tak? I to jest potrzebne, przy tym trzeba chodzić. I tutaj to tak jakby bliźniak, to co tworzy w tym tygodniu, czy jest to wizja, czy jest to myśl, czy jest to praca, czy jest to produkt, czy, czy idziecie do tej pracy, to chcecie, żeby to było otoczone kulą miłości, takiego waszej pracy, ale takim czymś pięknym, o ja bym tak powiedziała. Natomiast tak jakby ktoś z przeszłości przychodzi do was i a to tak, to nie tak, albo wiesz, albo to będzie tak, czy to będzie... Po prostu odwalcie takie osoby od siebie, odwalcie. Powiem tak, zdrowa krytyka, zdrowe spojrzenie kogoś z boku jest ważne, tak, ale uciekajcie od ludzi, którzy na przykład będą wam mówili, że to jest niewłaściwe, nie rób tego, nie zachowuj się tak, nie postępuj tak. Powiem tak, drogi bliźniaku, nikt za ciebie życia nie przeżyje, ani te karty, ani ja.
Ani Czesia, ani Kasia, ani Franek, ani Janek, tak? Tylko przeżyjesz, bliźniaku, sam, czyli twoje decyzje, twoja mądrość życiowa, która zadziała niesłychanie mocno w tym tygodniu, myślę, że zaprowadzą cię do odpłynięcia, do wielu szans, do spełnienia, bo masz gwiazdę w środku, czyli cały tydzień gdzieś tam nad tobą czuwa ta gwiazdka. To są spełnione, dla mnie to są spełnione marzenia. Przy sądzie to jest przeolbrzymie szanse w tym tygodniu dla, dla ciebie do osiągnięcia, do złapania tego tak naprawdę. Możesz sobie posegregować pewne rzeczy, bliźniak będzie też segregował pewne, to tak jakby dos-, masz <clears throat> pięć propozycji, tak? Każda jest bardzo fajna, tak? Ale ty nie, nie, to tak jakby bliźniak nie rezygnował w tym tygodniu z jakiejś szansy, tylko każdą z tych szans segregował, tak? Która jest na pierwszy rzut, która na drugi, która na trzeci, która na czwarty, żeby się w tym wszystkim nie pogubić. I nie słuchamy się, nie słuchamy się otoczenia, patrzymy się tylko i wyłącznie na siebie, taka szczególnie rzędzącego otoczenia, bo rzędzące otoczenie z trygonu wody mi się tu pokazuje i ognia, może mieć jakiś dziwny wpływ na Was, ale myślę, że taki, takież persony gonicie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o zdrówko, no to tylko tak, kręgosłup, coś przy piersiach, tutaj są piersi, coś na ręku bym powiedziała i coś, co się zadziewa przy biodrach, moi drodzy, bo to jest takie najbardziej, najbardziej mi się tutaj rzuca, słuchajcie, w oczy w tym tygodniu i jedyne co, to stres. I to z siebie wywalcie, moi drodzy. Jeżeli nie możecie sobie z nim poradzić, nie wiem, pojedźcie, tak jak mówiłam, pojedźcie gdzieś, pokrzyczcie sobie, połaźcie, potulajcie się, nie wiem, popatrzcie na to, co jest takie proste, co jest proste na ptaki, na drzewa, na liście, na niebo, na to, na to, co nas otacza, na to, co jest takie najprostsze w życiu i zobaczcie, ile mamy szczęścia tak naprawdę, a za czym gonimy, kochani. Ale tutaj ten stresik trzeba wywalić. Tydzień macie piękny, kochani. Nic ująć, nic dodać. A to, że się przeciążamy, wszyscy się przeciążamy, tylko warunek jest, pytanie jest, jak z tego potrafimy, jak to potrafimy z siebie zrzucić. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Buziaczki, hej, pa, do zobaczenia.